Cześć, witajcie. Dzisiaj kolejny materiał o Shiba Inu. Ostatni materiał Wam się bardzo spodobał, więc nagrywam kolejny i dziękuję za taką dużą aktywność. Dobrze, co dalej z Shiba Inu? Po pierwsze, kryptowaluta dalej ma mocny potencjał. Cały czas rośnie i po ostatnim filmie, jak ktoś oglądał, no to wie, że ta kryptowaluta urosła. Następnie mogę jeszcze dodać tutaj, że jeżeli ktoś z Was jeszcze nie ma kryptowalut albo chce zacząć, to zobaczcie mój ostatni film albo poprzednie filmy, gdzie tłumaczę, jak zainwestować, jak kupić kryptowaluty i najlepszą giełdą do kryptowalut jest giełda Binance. Macie link w opisie, z niej się rejestrujcie, ponieważ to jest najlepsza giełda kryptowalut. Tutaj macie linka, pierwsza linijka opisu, klikacie, rejestrujecie się z tego linku i macie wtedy lepsze stawki. No i dobrze. Czy ktoś z Was zainwestował w kryptowalutę? Po moim ostatnim filmie napiszcie, bo niedługo mogą być mocne wzrosty. To są oczywiście moje spekulacje. Ja cały czas wierzę w tą kryptowalutę i myślę, że ma bardzo, bardzo duży potencjał. To są oczywiście moje przypuszczenia. Nie musicie mi sugerować, ale po prostu ja w nią zainwestowałem i cały czas mam nadzieję, że będzie cały czas rosnąć. Możemy sobie tutaj jeszcze zobaczyć, jak to wygląda. <clears throat> Jak to wygląda właśnie na... Czekajcie, coś tu się nam lekko ścięło. Ok, zobaczymy sobie, jak to wygląda na naszej tutaj giełdzie Binance. Jeżeli ktoś chce kupić, to tutaj musicie wpisać sobie Shibę, najlepiej USDT. No i zobaczcie, że 5% ostatnie 24 godziny. No i zobaczcie, co się tutaj działo. Jeszcze niedawno, jeszcze tutaj, zobaczcie, 7 mieliśmy cenę 613 po przecinku oczywiście, a dzisiaj mamy 917. Zobaczcie, jest to bardzo duża zmiana i jeżeli ktoś zainwestował, to gratulacje. Ja sobie jeszcze dokupiłem wtedy tutaj, jak tutaj był ten spadek, dokupiłem sobie jeszcze z kilka milionów tej Shiba Inu i właśnie niedawno sprzedałem, czy nie, chyba wczoraj sprzedałem, jak było tutaj właśnie za 900 po przecinku sprzedałem kilka i naprawdę miałem spory zysk, więc naprawdę według mnie ta kryptowaluta dalej ma jeszcze potencjał. To było na tyle, pytajcie śmiało w komentarzach. Oczywiście nikogo nie zachęcam do inwestowania, to są tylko moje przypuszczenia. Robicie wszystko na własną odpowiedzialność. Pozdrawiam, siemanko i cześć!